Jest na rano pić kawa, bo kawa
Jedziemy do Warszawy na Plac Zamkowy,
robią ekstra.
Stare Miasto.
Jak to można mówić, Seba? Proszę tłumacz. Ja tylko mogę was pokazać, co jest tam do góry, bo na dole są za dużo ludzi i to jest problem później. Tutaj w Wawie wszystko było zniszczone przez ten ludzie z innych krajów. I ludzie w Wawie robią wszystko sama z powrotem, jak to jest teraz. Respekt dla was. Tam z tyłu jest Stadion Narodowy. Jest bardzo duży ruch w tym momencie. Ale co ja widzę tam, to mi pasuje. To jest piękne dla mnie, tam do góry.
С кем я очень часто общаюсь, вот, и постоянно над ним прикалываюсь там.
Nie patrzcie na mnie, nie patrzcie na mnie.
No, na pewno gdzieś będą.
Bardzo dużo krajów są ludzie, którzy robią pracę jak statuet. Ten praca, kiedy jest bardzo duże słońce i takie ciepło, to jest ciężka praca. To nie jest żart. Ludzie, kiedy wy widzicie ludzi, którzy... Kiedy wy widzicie ludzi, którzy robią tę pracę, nie myślajcie, to jest taka praca jak raz, dwa, trzy. Absolutnie nie. To jest ciężka praca i jeszcze, co już mówiłam, kiedy jest słońce, to jest cholerna ciepło tam na dole ten, wiecie.
Dobra, rzuć mu dwójkę, przybij pionę, ja wam zrobię zdjęcie.
My żyjemy w tym momencie bez konia, ale znalazłam dwie tutaj w Wawie. Sorry.
I tutaj widzimy bardzo doskonale szybką transformację od nowoczesny czas do czas dużo, dużo lat temu. Super! Nie uśmiech teraz, absolutnie nie. Nie uśmiech. <laughs> Co to jest tam? Okej, moment, moment. Co on widzi tam, ten statuet? Tam, gdzie przy wiatr. Tam, gdzie trzy małe ptaków, przepraszam, siedem małych ptaków są. Czy wy wiecie, ile praca to jest robione na ręce? To nie kupujesz raz, dwa, trzy. To idzie krew, łzy, czas, energia i na czasem też brakuje czas na rodzinę. Ale kiedy wy lubicie ten praca, jest warto uczyć to na wasze córkę. To jest period XVIII wiek i kapelusz jest czas barok. Dziękuję pani bardzo.
Sara, proszę mówić, kiedy wy nie macie zaufania na takie buty, nie rób to.
Ktoś nie ufa takim butom, to lepiej niech nie naśladuje.
I ja muszę pilnować bardzo dobrze, gdzie ja robię moje.